Nowy Citroen Berlingo BlueHDi S N T sto L M Max sto trzydzieści, rok modelowy dwa tysiące dwudziesty piąty, to odświeżony kompaktowy van, dostosowany do potrzeb europejskiego rynku. Łączy w sobie wydajny silnik wysokoprężny, nowoczesne technologie i praktyczny design. Dane techniczne: silnik jeden i pięć dziesiątych litrowy turbodiesel BlueHDi, moc sto trzydzieści kilometrów, dziewięćdziesiąt sześć kilowatów, przy trzech tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę, moment obrotowy trzysta niutonometrów przy tysiącu siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę, skrzynia biegów osiem biegowa automatyczna, E A T osiem, napęd na przednie koła, prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę, przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę jedenaście i dwie dziesiąte sekundy, zużycie paliwa W L T P pięć i pięć dziesiątych minus pięć i sześć dziesiątych litra, sto kilometrów, emisja C O, W L T P od stu czterdziestu pięciu do stu czterdziestu sześciu gramów na kilometr, norma emisji spalin Euro sześć E, wymiary i pojemność: długość cztery tysiące czterysta trzy milimetry, szerokość tysiąc osiemset czterdzieści osiem milimetrów, dwa tysiące sto siedem milimetrów z lusterkami, wysokość tysiąc osiemset czterdzieści cztery milimetry, rozstaw osi dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć milimetrów, masa własna od tysiąca czterystu siedemdziesięciu jeden do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu ośmiu kilogramów, pojemność bagażnika siedemset siedemdziesiąt pięć litrów, pojemność zbiornika paliwa pięćdziesiąt litrów, maksymalna masa holowania z hamulcem tysiąc trzysta kilogramów, wyposażenie i funkcjonalność multimedia. dziesięciocalowy ekran dotykowy z obsługą Android Auto i Apple CarPlay, Komfort, klimatyzacja, elektryczny hamulec postojowy, automatyczne włączanie świateł, bezpieczeństwo. Poduszki powietrzne dla kierowcy i pasażera, tylne czujniki parkowania, dodatkowe opcje, pakiet Comfort Connect. Drewniana podłoga i ściany przestrzeni ładunkowej. Cena w Europie na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cena Citroena Berlingo Tola M Max BlueHDi sto trzydzieści w Europie zaczyna się od dwudziestu ośmiu tysięcy czterystu czternastu euro, z uwzględnieniem oficjalnego rabatu.